Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża, pochłoń mnie. Po prawdziwej drodze prowadź mnie, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Mądrość Syracha, rozdział 19, wersety 2 i 3. Wino i kobiety wykoleją mądrych, a kto przylgnie do nierządnic, będzie bardziej bezwstydny. Padnie łupem zgnilizny i robaków i zatraci się dusza zuchwała. Druga Księga Samuela, rozdział 1. Po śmierci Saula, po zwycięstwie nad Amalekitami wrócił Dawid i zatrzymał się przez 2 dni w Siklag. Na trzeci dzień przybył jakiś człowiek z obozu z otoczenia Saula.
Odzienie miał podarte, a głowę posypaną ziemią. Podszedłszy do Dawida, padł na ziemię i oddał mu pokłon. Dawid zapytał go: skąd przybywasz? Odpowiedział mu: ocalałem z izraelskiego obozu. Rzekł do niego Dawid: opowiedz mi proszę, co się tam stało. Opowiedział więc, że ludzie uciekli z pola walki, wielu z ludzi zginęło i że również ponieśli śmierć Saul i jego syn Jonatan. Dawid wypytywał młodzieńca, który mu przyniósł te wieści: skąd ty wiesz, że umarł Saul i jego syn Jonatan? Młodzieniec, który przyniósł te wieści, odparł: przypadek zrządził, że znalazłem się na górze Gilboa i właśnie Saul tkwił oparty na swej włóczni, gdy tymczasem dosięgały go rydwany i jeźdźcy. Rozejrzał się i spostrzegłszy mnie, przywołał do siebie. Odpowiedziałem: jestem. Zapytał mnie: kim jesteś? Odrzekłem: jestem Amalekitą. Rzekł mi: podejdź, proszę cię, i dobij mnie, gdyż czuję zawroty głowy, chociaż jeszcze jest we mnie całe życie. Podszedłem więc i dobiłem go, bo wiedziałem, że nie będzie żył po swoim upadku. Potem zabrałem jego diadem, który miał na głowie, i naramiennik. Przynoszę to memu panu. Dawid, schwyciwszy swe szaty, rozdarł je. Tak też uczynili wszyscy mężowie, którzy z nim byli. Potem lamentowali, płakali, pościli aż do wieczora, z tego powodu, że padli od miecza Saul i syn jego Jonatan, i z powodu ludu pańskiego i domu Izraela. Odezwał się Dawid do młodzieńca, któremu przyniósł te wieści: skąd ty jesteś? Odparł: jestem synem osadnika amalekickiego. Powiedział do niego Dawid: jak to? Nie bałeś się podnieść ręki, by zabić pomazańca pańskiego? Wezwał więc Dawid jednego z młodzieńców i dał rozkaz: podejdź i przebij go. Ten zadał mu cios taki, że umarł. Dawid zaś wołał w jego stronę: odpowiedzialność za twoją krew zrzucam na twoją głowę. Usta twe wydały o tobie świadectwo, gdy mówiły: ja zabiłem pomazańca pańskiego. Dawid zaśpiewał potem żałobną pieśń na cześć Saula i jego syna Jonatana i polecił, aby się uczyli jej potomkowie Judy. Właśnie ona została zapisana w Księdze Sprawiedliwego. O Izraelu, twa chwała na wyżynach zabita, jakże padli bohaterowie. W Gat tego nie ogłaszajcie, nie poddawajcie na ulicach Aszkelonu, aby się nie cieszyły córki filistyńskie, ani radowały córki nieobrzezanych.
Góry Gilboa, ani rosy, ani deszczu niech na was nie będzie, ani pól żyznych, tu bowiem została skalana tarcza mocarzy. Nie, tarcza Saula nie była namaszczona oliwą, lecz krwią poległych, tłuszczem mocarzy. Łuk Jonatana nigdy się nie cofał i miecz Saula nie wracał daremnie. Saul i Jonatan, kochający się i mili przyjaciele, za życia i w śmierci nie są rozdzieleni. Byli oni bystrzejsi od orłów, dzielniejsi od lwów. O, płaczcie nad Saulem, córki izraelskie, on was ubierał w prześliczne szkarłaty, złotymi ozdobami upiększał stroje. Jakże zginąć mogli waleczni, wśród boju Jonatan przebity śmiertelnie. Żal mi ciebie, mój bracie Jonatanie, tak bardzo byłeś mi drogi. Więcej ceniłem twą miłość, niżeli miłość kobiet. Jakże padli bohaterowie, jakże przepadły wojenne oręże. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 9, wersety od 10 do 17. Gdy apostołowie wrócili, opowiedzieli mu wszystko, co zdziałali. Wtedy wziął ich z sobą i udał się osobno w okolice miasta zwanego Betsaidą. Lecz tłumy dowiedziały się o tym i poszły za nim. On je przyjął i mówił im o Królestwie Bożym, a tych, którzy leczenia potrzebowali, uzdrawiał. Dzień począł się chylić ku wieczorowi. Wtedy przystąpiło do niego 12, mówiąc: odpraw tłum, niech idą do okolicznych wsi i zagród, gdzie znajdą schronienie i żywność, bo jesteśmy tu na pustkowiu. Lecz on rzekł do nich: wy dajcie im jeść. Oni odpowiedzieli: mamy tylko 5 chlebów i 2 ryby, chyba że pójdziemy i nakupimy żywności dla wszystkich tych ludzi. Było bowiem około 5000 mężczyzn. Wtedy rzekł do swych uczniów: każcie im rozsiąść się gromadami mniej więcej po 50.
Uczynili tak i rozmieścili wszystkich, a on wziął te 5 chlebów i 2 ryby, spojrzał w niebo i odmówiwszy nad nimi błogosławieństwo, połamał i dawał uczniom, by podawali ludowi. Jedli i nasycili się wszyscy. I zebrano jeszcze 12 koszów ułomków, które im zostały. Pierwszy list do Tesaloniczan, rozdział 5, werset od 1 do 11. Nie potrzeba wam, bracia, pisać o czasach i chwilach. Sami bowiem dokładnie wiecie, że dzień pański przyjdzie tak jak złodziej w nocy. Kiedy bowiem będą mówić pokój i bezpieczeństwo, tak niespodzianie przyjdzie na nich zagłada jak bóle na brzemienną i nie ujdą. Ale wy, bracia, nie jesteście w ciemnościach, aby ów dzień miał was zaskoczyć jak złodziej. Wszyscy wy bowiem jesteście synami światłości i synami dnia. Nie jesteśmy synami nocy ani ciemności. Nie śpijmy przeto jak inni, ale czuwajmy i bądźmy trzeźwi. Ci, którzy śpią, w nocy śpią, a którzy się upijają, w nocy są pijani. My zaś, którzy do dnia należymy, bądźmy trzeźwi, odziani w pancerz wiary i miłości oraz hełm nadziei zbawienia. Ponieważ nie przeznaczył nas Bóg, abyśmy zasłużyli na gniew, ale na osiągnięcie zbawienia przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który za nas umarł, abyśmy czy żywi, czy umarli, razem z Nim żyli. Dlatego zachęcajcie się wzajemnie i budujcie jedni drugich, jak to zresztą czynicie. W Bogu uwielbiam Jego słowo, Bogu ufam, nie będę się lękał.
Bądź uwielbiony, Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam Słowo, które staje się w nas ciałem. Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.